Kamińska Beata. W ciszy. Dziecko, pytasz mnie czemu znowu? Dlaczego uległeś pokusie grzesznej? Przecież przysięgałeś, że wtedy już raz ostatni. I znów wylewasz łzy gorzkie, zamykasz się w pokutnej matni. Więc odpowiadam ci właśnie teraz, boś dojrzał do wysłuchania odpowiedzi. Módl się, módl nieustannie do Boga Ojca w niebie, poprzez moje ręce. Przeze mnie dostąpisz rozgrzeszenia. Tylko rób to każdego dnia i z wielką wiarą i pokorą, a wszelkie pokusy odstąpią od ciebie. I proś gorliwie w ciszy o zaciemnienie pokus. Proś, a będzie ci dane. Nasłuchuj moich słów również w ciszy, bo ja zawsze odpowiadam. Wystarczy tylko umieć słuchać. Dlatego prowadź z nami dialog wytrwale i nie ustawaj, nie ustawaj, tylko módl się każdego dnia. I choć wąska i trudna to jest jedyna droga do uwolnienia od grzechu. Kamińska Beata.